Cześć! Dzisiaj zrobimy wywiad z najlepszym streamerem pod słońcem, czyli z Karolem, aka Sztakier. Siemanko, Karol.
Siema, witam, siema, witam, nie jestem Vito, ale was witam.
Czy jest pan gotów zacząć?
Tak.
Zacznijmy od czegoś łatwego. Czy masz na imię Karol, aka Sztakier, pochodzisz z Kielc?
Tak.
Czy uważasz, że jesteś zabawny?
Tak.
No nie ma tyle w mieście skrapu, żeby zajebać dwie skrzynie.
Dobra, widzowie, wiecie czemu dzieci w Czarnobylu są dwa razy inteligentniejsze od tych pozostałych?
Naprawdę. Chyba że trafimy tak na restart, to może, ale to i tak.
Bo co dwie głowy to nie jedna.
Jak jedną skrzynię dowieziemy z tego miasta zajebanego, to będzie kurwa sukces.
No kurde, rzeczywiście. Dobrze, następne pytanie. Czy uważasz, że jesteś dobry w grze z Rust?
Tak.
Sprawdźmy to.
Wow. Ja po bani. Dostał? On ma 0. Kurde, zabił mnie. O kurwa. Kurwa, ale zwarzywiłem. <gasps> No nie.
Nie no, żarciki takie małe.
Jeszcze.
Czterech?
Tak, jeden śpi już.
Leży jeden.
Ja śpię.
Kolejny leży.
Po dwóch. Ja jednego.
Dobieram. Dobieram do was z tej starej bazy.
Tam jest zamknięte.
A. Kurwa.
Leży. Kolejny.
Ja mam mało.
Leży kolejny.
Ja się meduję.
Dobra, to dobra.
Ta, są. Po trzech. Leży.
Leży, leży jeden. Dobrze.
O, dostał 4 tapy ładne.
Drugi też tam.
Po jednym.
Ja go krócę z drugiej strony.
Proszę. Ja też.
O kurwa, on ma MP5 jakąś albo kałacha. Nie wiem, co to jest. Zbimował
Na
Gdzie on jest?
mnie.
przystanku, na przystanku.
I jak przy przystanku.
Za przystankiem się schował.
Ten u góry po trzech. Po czterech. Piąty dostał, 5 razy ten u góry.
Biegnę do was, lutuję się.
Leży za przystankiem. Na górce i za przystankiem leży, wszyscy leżą.
To ja pierdzielę mnie przez krzaki
Zostawcie jakieś jedno ciało, idę się lutować.
No twoje zostawiłem.
Ej, tu hop z kuszą biegnie, hop z kuszą biegnie.
Aloro.
Dobrze, chodźmy dalej. Czy uważasz, że moderacja robi dobre szoty?
Tak.
Sprawdźmy.
Moderacja to ogólnie chujowe szaty robi.
No ciekawie. Czy podoba ci się gra Barotrauma?
Nie. Zabić, zabić.
Dobra, umieramy, chłopaki.
Zabić, zabić, zabić.
Nara.
To o kurwa zdrajca! Pali nas!
Reaktor zaraz wybuchnie. Co wyście zrobili?
Co on robisz, kurwa?
Dobra, umarłem.
O, dobra.
Ale spokojnie, zaraz zobaczysz, co się z nimi stanie.
Generator wam się spalił, chłopaki.
Jara się.
Ognisko!
Auć.
Jezu, kiełbaski!
To ja żyję. Dobra, przeżyłem to, ewakuacja.
Dobra, co mam kliknąć?
To jest kurwa gra.
Ja, chyba zginęliśmy.
Chyba na pewno.
O jest.
Ona się dostanie.
Wszedł, kurwa.
Bronić kapitana!
O Jezu! O kurwa!
Uciekaj, kapitanie! O kurwa, koniec
Nie amunicji! A kurwa, pomocy!
Uciekaj, uciekaj!
Kto otworzył drzwi? <laughs> Kurwa, uciekajcie, ratuj się kto może. O, umarłem.
Wstrzyknij mi krew, kurwa, wstrzyknij mi krew, szybko.
Pomóżcie.
Mam krwi.
Kapitan leży.
Czy zagrasz jeszcze kiedyś w Barotraumę?
Tak.
Czy potrafisz śpiewać?
Nie.
Przekonajmy się sami.
Tłumik mam, niczego się nie dygam teraz, bo nikt mnie nie usłyszy. Biegam sobie z tłumikiem w ciszy. Kolejny z pracy, kurwa.
Dobra. Następne pytanie. Co my tutaj mamy? Czy masz najlepszego bicka na polskim Twitchu?
Nie.
W takim razie sprawdźmy to.
Ach, łapy nie ma.
Czy jesteś Batmanem?
Tak.
Sprawdźmy to.
Jak będzie wchodził. O!
No rzeczywiście nie jesteś. Czy lubisz spędzać czas na wytrzeźwiałce?
Nie.
Czyli nie było zbierania pieniędzy na wytrzeźwiałkę?
Nie.
Okej, sprawdźmy to.
Zbieramy na kurwa wytrzeźwiałkę. Wytrzeźwiałkę na pierdolonego pirata.
Doszliśmy zatem do ostatniego pytania. Co pan sądzi o swoich widzach?
Że są super.
Dobrze, w takim razie teraz sprawdźmy, co widzowie napisali do programu na twój temat.